Siemano widzowie, z tej strony Lizak. Dzisiaj króciutki odcineczek. Dzisiaj mam straszne pecha, widzowie. Kot mnie podrapał. Mam pecha z internetem. Zacinam internet dzisiaj. I jeszcze w dodatku mam słabe spiny w Stumblu, bo dzisiaj już sobie próbowałem, strasznie słabe. I zobaczymy, czy na mapce też mam. Mam dzisiaj mega straszne pecha, mógłbym wymieniać to, co dzisiaj mi się złego przytrafiło. No i właśnie więc sprawdzimy, czy w Stumble Guys w grze też mamy taki pecha. Stawiajcie łapeczki, róbcie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram Alicja Podłoga Blog, czy tam Karmelek, podłoga Piesio. Nie dość, że mam dziś pecha, to jeszcze mi się ta mapka losnęła. Ta mapka jest taka tajemnicza, taki nie wiesz, która jest odpowiednia. Ja mam chyba największe pecha na ziemi. Dzisiaj. Co się dzieje, ale lagi mam, nie mogę się ruszać. Ej! Ej! Co się dzieje? Widzowie, widzicie te lagi? Ruszać się nie mogę. Nie, nie, nie. To nie może być prawda. Szybko. Nie, nie. Proszę, proszę, proszę. O, na szczęście, widzowie. Na szczęście, dzięki Bogu, przeszłem to. Ale boję się, że tak może nie być następnym razem. Widzowie. Ja już, to jest już kolejna próba nagrania odcineczka. Ale poprzednim razem próbowałem nagrać z Brawla, a teraz sprawdzam na Stumblu, bo no bo wiecie. Jak w tej rundzie mi pójdzie źle, to widzowie jest już ustalone, że dzisiaj mam największego chyba pecha. Ten odcinek będzie króciutki, widzowie, ponieważ to tylko takie sprawdzenie, jaki, jaki poziom mam pecha, widzowie, dzisiaj w Stumblu. Aj! Ale zawsze mi ta mapka wychodziła. Nie wierzę. Nie wierzę. Zawsze mi to wychodziło, widzowie. O! O! Nie! Nie! Czy jest jakiś doktor od pecha, który, który umie pozbawić człowieka pecha? Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Szybko. Nie, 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 nie. Ja w to nie wierzę, widzowie. Widzicie co? Mam największego pecha w Stumble Guys, nie.
Co? Nie mogę być aż takim nubem. Wiem, że dwa miesiące w to nie grałem, ale... Nie, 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 nie. Widzowie! Jak to się dzieje? Jakim kurde cudem? Okej, widzowie. Widzieliście to? Widzieliście na własne oczy. Ostatnio mi się w Stumble udawało jakieś dwa miesiące temu. Wróciłem w ogóle idealnie się zgrywa z tym, że mam pecha, widzowie. Mam największe dzisiaj chyba pecha. Więc sprawdzimy sobie to na spinie. Spinujemy! Trzy spiny już mam za sobą. To jest mój czwarty spin, widzowie. Nie wiem, jak to się dzieje. To jest niemożliwe, to nie może być możliwe. Wytłumaczcie mi to, widzowie. Jak to się może dziać? Sprawdźmy jeszcze tu. Odbieramy losową skórkę. Jeszcze spinka mam. Ale to już ze Stumble Passa. Proszę! Nie! Nie wierzę, widzowie. Mam największe pecha na świecie.
Widzowie, łapeczki do góry zostawiajcie i mam nadzieję, że mi się pomniejszy pecha. I piszcie w komentarzu hashtag pecha. Chociaż pewnie i tak nie, nikt nie napisze, nikt mnie nie ogląda, nie wiem w ogóle, po co to nagrywam. Ale jeżeli ktoś to ogląda, to ja się z wami żegnam. No! Ej, czekaj, zapomniałem swój te... Ej! No nie wierzę, spadł mi cuks. Ja mam pecha. Nała.